Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy o dwóch najbardziej szkodliwych temperaturach dla kur. Jedna temperatura, przejdziemy ze skrajności w skrajność. Jedna temperatura to jest bardzo gorąco, parno, duszno, nawet bez delikatnego wiatru, gdzie taka temperatura utrzymuje się przez parę dni, a Wy nie macie nawet cienia dla kur. To jest pierwsza temperatura i pierwsze warunki dla kur najbardziej niekorzystne, a drugie to jest oczywiście, kiedy jest bardzo zimno, temperatura jest ujemna, w kurniku praktycznie też jest temperatura ujemna i jeszcze dodatkowo są przeciągi, pada od czasu do czasu, kura nie może wyjść na wybieg i jest ziemia zmrożona, albo w ogóle jest na niej śnieg i to też nie są warunki optymalne dla kur, więc o tych dwóch dzisiaj warunkach pogodowych porozmawiamy i powiem Wam, co w tej sytuacji robić. Także zapraszam do oglądania. Przejdźmy, słuchajcie, do pierwszej, którą omówimy dużo szybciej i ona jest, no powiedzmy, jeżeli mielibyśmy porównać, może delikatnie lepsza od tej sytuacji drugiej, o której powiem później. To jest, kiedy jest bardzo gorąco, kiedy jest duszno, kiedy nie wieje, w ogóle temperatura się długo utrzymuje, nie ma cienia, w kurniku też jest bardzo duszno, zbierają się różne bakterie, grzyby, no bo oczywiście to też sprzyja różnym zarazkom i tak dalej. Także jeżeli, słuchajcie, mamy taką sytuację, no to przede wszystkim musimy pomyśleć o wentylacji. Warto to zrobić jeszcze przed sezonem letnim, kiedy może być naprawdę, delikatnie mówiąc, wielka parówa i wtedy musimy pamiętać, żeby oprócz tej wentylacji, to nie musi być jakaś specjalistyczna wentylacja, warto mieć jakieś okienko, jakieś drzwiczki. Chodzi o to, żeby był delikatny przewiew, ale nie przeciąg. To też jest bardzo ważne, o czym powiem w drugim punkcie. Natomiast jeżeli chodzi o tą wentylację, słuchajcie, to nie zapominamy o tym, żeby ją stosować i ją możemy stosować właśnie na wiele sposobów, na przykład właśnie montując jakieś okienko, jakieś drzwiczki. Macie różne kurniki, więc ciężko mi się odnieść indywidualnie. Niektórzy mają drewniane, niektórzy z jakiegoś tworzywa, niektórzy przerobione albo murowane, więc tutaj u każdego może się znaleźć coś innego, ale o tym pamiętajcie. No i druga kwestia to jest oczywiście to, żeby zapewnić kurom w miarę możliwości cień. Pamiętajcie, że jeżeli kury wychodzą na wybieg, również potrzebują tego cienia i ten cień możemy na przykład kurom zapewnić w postaci jakiegoś drzewka, w postaci jakiegoś daszku, żeby również miała ten cień na wybiegu, żeby mogła sobie chodzić. No i trzecim punktem najważniejszym w taką pogodę to jest oczywiście dostarczenie kurom odpowiednich witamin, elektrolitów. Można to podawać w postaci chemicznej, sztucznej. Oczywiście ja tego nie polecam, ale można kupować tam jakieś koncentraty, inne witaminy. Natomiast również można to podawać w postaci zielonki, w postaci warzyw, żeby kurom zapewnić optymalne warunki. No i oczywiście tutaj bardzo ważnym aspektem jest woda. Wodę stawiamy, słuchajcie, w cieniu na wybiegu i w cieniu, yy, znaczy w cieniu, w ogóle w kurniku. Yy, wodę staramy się wtedy wymieniać dwa razy w tygodniu, możemy podać trochę chłodniejszą niż normalnie. No i jeżeli to zapewnimy, to jesteśmy w stanie sobie poradzić z tą temperaturą. Jest to temperatura, słuchajcie, na tyle niekorzystna, że jak sami dobrze wiecie, no nikt nie znosi za bardzo, jeżeli chodzi szczególnie o drób, takiej temperatury bardzo, bardzo, bardzo dodatniej. Mówię to o temperaturze trzydzieści plus, plus dodatkowo właśnie to, że nie ma wiatru i trudno jest zapewnić jakiekolwiek komfortowe warunki dla drobiu. No i to był To były pierwsze, słuchajcie, warunki niekorzystne i teraz przechodzimy do drugich, takich no chyba najgorszych mi się wydaje, które powodują i spadek nieśności, i problemy ze zdrowiem i całą re- masę reszty problemów. Więc tak, podstawą jest oczywiście zastanowienie się jeszcze przed projektowaniem kurnika, przed projektowaniem wybiegu albo w ogóle kiedy już nawet mamy zaprojektowany i hodujemy kury wiele lat, warto się nad tym tematem zastanowić. Czyli to jest temperatura, kiedy jest temperatura, słuchajcie, ujemna i w kurniku, bo nie umiemy zachować optymalnej, żeby była chociaż dodatnia. Na wybiegu jest temperatura ujemna, dodatkowo ziemia jest zmrożona, na ziemi może leżeć śnieg, no ale po prostu kury nie mają możliwości wyjścia i co najgorsze, wieje, bardzo wieje. Co wtedy robić? No wtedy, słuchajcie, musimy albo ten temat przetrzymać, to znaczy dzień, dwa, trzy, jeżeli mamy, musimy mieć oczywiście wtedy na tyle duży wybieg, żeby kury sobie, kurnik, żeby kury sobie wytrzymały w tym kurniku. No i staramy się wtedy oczywiście zapewnić to, czego kura nie może znaleźć na wybiegu, zapewnić jej w postaci pokarmu. Wtedy podajemy zboże, warzywa, nie podajemy, nie podamy zielonki, więc wtedy dajemy więcej warzyw, jakieś parowane ziemniaki na rozgrzanie, jakieś buliony możemy kurom gotować. Są różne naprawdę, słuchajcie, możliwości. Pamiętamy o wodzie, pamiętamy o tym, żeby nie było przeciągu. I tutaj kluczową kwestię gra przeciąg. Jeżeli będzie temperatura ujemna, to nie będzie tak, że kury wam padną. Tego się w ogóle nie bójcie. Chodzi o to, że wtedy wam spadnie na pewno nieśność, więc bardzo ważne jest to, żeby w kurniku w miarę możliwości dać więcej ściółki, zaizolować kurnik, wprowadzić może jakieś ogrzewacze, może sztuczną kwokę, może trochę ten kurnik na jakiś czas delikatnie zmniejszyć, żeby kurom po prostu było cieplej, żeby nie dopuścić do tego, żeby temperatura w kurniku była ujemna. Bodaj, żeby było, słuchajcie, trzy stopnie w tym kurniku, a na zewnątrz minus dziesięć, ale żeby była dodatnia. Wiem, że łatwo się to mówi w momencie, kiedy macie kurnik murowany, wielkie, grube ściany i drzwi, natomiast jeżeli macie kurnik drewniany albo jakiś plastikowy przerobiony, to bardzo ciężko będzie to zrobić. Zdaję sobie z tego sprawę, natomiast tak jak mówię, no nie mam recepty dla wszystkich, mówię wam, jak to powinno wyglądać, każdy musi sobie kombinować we własnym zakresie. Pamiętajcie również wtedy o oświetleniu, żeby kurom trochę więcej doświetlać, jest szansa, że ta nieśność aż tak nie spadnie. Nie bójcie się, że kury wam padną przez to, że temperatura jest ujemna, bo one się grzeją własnym ciałem, własnym ciepłem, więc tutaj nic złego się nie powinno wydarzyć, po prostu na pewno odczujecie jakiś spadek nieśności. Ważne jest bardzo to, żeby zapewnić kurom tą zdrowotność i nie wypuszczać kur, kiedy bardzo wieje. Wiatr, moi drodzy, jest bardzo szkodliwy. Jeszcze jeżeli jest bardzo zimno i kury wyjdą chociaż na chwilę, może się okazać, że potem będą miały jakiś katar, kaszel, problemy. Oczy będą im ropiały i wiele innych różnych rzeczy, które mogą się przerodzić później dalej w biegunki i w inne infekcje, choroby, które mogą być praktycznie no, trudne do wyleczenia albo w ogóle niemożliwe do wyleczenia. Także żeby tego uniknąć, nie wypuszczamy kur, kiedy bardzo wieje, ale to mówię tylko i wyłącznie w momencie, kiedy temperatura jest ujemna i wy sami stwierdzicie, że nic korzystnego te kury z tego wybiegu nie wyniosą, więc lepiej, żeby siedziały w tym kurniku.
I to wtedy będzie racjonalne, normalne i nawet jak posiedzą dwa dni w tym kurniku, tylko pamiętajcie o oświetleniu, żeby nie miały ciemno, to jak najbardziej nic im się nie stanie, a wy unikniecie tego, no też chyba ta śnieżyca czy nie będzie przez tyle czasu. Dlatego tak ważne jest, słuchajcie, że zawsze zwracam uwagę na to, żeby ten kurnik był optymalny, żeby był na tyle duży, żeby ta kura w tym kurniku wytrzymała. Latem o tym nie myślimy, bo kury sobie chodzą po wybiegu, ale zimą warto brać, słuchajcie, też takie scenariusze pod uwagę. Wtedy nawet sypnąć kurom więcej tej ściółki, nie bać się, słuchajcie, możemy dać dużo słomy, najlepiej słomy, nie żadnych trocin, tylko właśnie słomy im sypnąć, żeby miały dużo i żeby sobie z tą zimą jakoś poradziły. Te warunki też nie będą trwały wiecznie, w końcu te kury zaczną wychodzić, w końcu zaczniemy im otwierać kurnik. Też fajnie, jak macie małe drzwiczki, mówię, żeby też jakieś dużo tego zimnego powietrza nie wpadało do tego kurnika, jakieś tam klapki dla nich, bo jak otworzycie tak jak ja teraz drzwi na rozcież, może okazać się, że po prostu wpadnie tyle zimna do kurnika, że praktycznie temperatura będzie ta sama co na zewnątrz. Także tyle ode mnie, jeżeli chodzi o te informacje. Podzielcie się, jakie wy macie zdanie, co wy myślicie na ten temat, jakie wy macie kurniki. Też mnie to ciekawi, też jestem ciekawy tego, co wy na ten temat myślicie, jakie macie zdanie. To, co mogę jeszcze wam powiedzieć, no to jest przede wszystkim to, żebyście zwracali uwagę na te dwa rodzaje temperatur. Jeżeli chodzi o całą resztę, no to tutaj bym się bardzo tym nie martwił, bo jeżeli chodzi o temperatury, słuchajcie, takie pokojowe, normalne, to tutaj nie miałbym się nic przeciwko, jeżeli pada sobie lekki deszczyk, ale temperatura jest dodatnia, mamy około piętnaście do dwudziestu stopni, też bym się nie martwił, kury sobie poradzą, będzie trzeba, to się schowają, jak nie będzie trzeba, to będą wychodziły właśnie na wybieg. Także dzięki wielkie, trzymajcie się i do zobaczenia, hej!